Co my tu mamy? Białka. Przełom Białki. sześćset trzydzieści dziewięć. Do zobaczenia. Rezerwat Przełom Białki. Kilkanaście hektarów, dziesięć z kawałkiem hektarów chronione od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego, chociaż pierwszy rezerwat tutaj został utworzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, przed wojną. Już wtedy wiedziano, że tu jest unikalna przyroda, że to jest unikalne miejsce i podjęto decyzję o ochronie tego. A ja stoję na pu-, w punk-, na punkcie widokowym na Oblazowej. Trzeba się wspiąć pięćdziesiąt metrów i niesamowita panorama Tatr. Teraz jeszcze troszeczkę zachmurzone, za mgłą. Wczoraj spadł śnieg. No i przede mną rysy. Rysy w śniegu i cała, cały ciąg Tatr. Niesamowite. Oblazowa też ma swoją jaskinię. Jest tutaj kilka ścieżek, które prowadzą w tym rezerwacie. Ale te rysy przykuły mnie jak magnes. Nie mogę się stąd ruszyć. Jejku, gdyby jeszcze zaczekać ze dwie godziny i wyszłoby słońce już trochę bardziej z prawej, już trochę bardziej oświetlające tą, ten łańcuch. No dobra, zobaczymy.